W poprzednim filmie opowiedziałem historię Ronalda Reeda, skromnego mechanika, który odłożył osiem milionów dolarów. Jak to możliwe? Dzięki systematycznemu oszczędzaniu. Dziś pokażę Ci, jak sam możesz zbudować swoją finansową przyszłość, nawet jeśli masz do dyspozycji tylko pięćset złotych miesięcznie. Historia Ronalda Reeda jest bardzo inspirująca i pokrzepiająca dla wszystkich, którzy są zwolennikami tak zwanej filozofii FIRE. Ruch FIRE, czyli Financial Independence Retire Early, to filozofia życia, która polega na ekstremalnym oszczędzaniu i inwestowaniu po to, by wcześniej przejść na emeryturę. Jak działa? Odkładasz pięćdziesiąt do siedemdziesięciu procent dochodów. Inwestujesz w E T F-y, nieruchomości, dywidendowe spółki lub aktywnie wybierasz inwestycje giełdowe. Żyjesz skromnie i świadomie i korzystasz z zasady czterech procent. Gdy masz dwudziestopięciokrotność rocznych wydatków, możesz żyć z odsetek. Podstawowe zasady FIRE to ekstremalne oszczędzanie. Osoby stosujące FIRE często odkładają pięćdziesiąt do siedemdziesięciu procent swoich dochodów, radykalnie ograniczając wydatki. Agresywne inwestowanie. Gromadzone oszczędności inwestują, aby osiągnąć maksymalnie wysoką stopę zwrotu. Niskie koszty życia, minimalizm i świadome wydawanie pieniędzy, między innymi życie bez długów, ograniczenie konsumpcji i unikanie inflacji stylu życia. Zasada cztery procent. Po osiągnięciu określonego majątku można przejść na wcześniejszą emeryturę, wypłacając rocznie cztery procent zgromadzonego kapitału, co ma zapewnić utrzymanie majątku przez dziesięciolecia. Przykład? Jeśli roczne koszty życia to sto tysięcy złotych, celem jest zgromadzenie dwóch i pół miliona złotych. Przebieg drogi do FIRE? Zarabianie, czyli zwiększanie przychodów, często poprzez dodatkowe źródła, na przykład freelance, dochód z najmu czy działalności gospodarczej. Oszczędzanie, radykalne cięcie kosztów, życie poniżej swoich możliwości. Inwestowanie, pasywne, długoterminowe inwestowanie i efektywne podatkowo. Budowanie kapitału, aż do osiągnięcia poziomu niezależności finansowej. I wolność finansowa, możliwość rezygnacji z pracy zarobkowej, ale niekoniecznie jej zakończenie. Są różne odmiany ruchu FIRE. Tak zwany Lean FIRE jest to wczesna emerytura przy bardzo niskich kosztach życia. Fat FIRE, wczesna emerytura przy wysokim standardzie życia. Barista FIRE, osiągnięcie częściowej niezależności i dorabianie dla przyjemności, na przykład na pół etatu. I Ghost FIRE, strategia, w której koncentrujesz się na wczesnym oszczędzaniu i inwestowaniu, aby osiągnąć punkt, w którym twoje oszczędności będą rosły wystarczająco samodzielnie, aby pokryć przyszłe wydatki emerytalne. Ruch FIRE spotyka się również z krytyką. Podstawowymi argumentami tutaj są zbytni ascetyzm. Dla niektórych styl życia FIRE bywa zbyt restrykcyjny i obciążający społecznie. Ryzyko rynkowe. Oparcie planu na optymistycznych założeniach co do zwrotów z rynku. Zmienność życia. Dzieci, zdrowie, kryzys gospodarczy mogą zaburzyć plany.
Ronald Read był FIRE, zanim było to modne. Nie żył jak celebryta, nie zarabiał milionów, a inwestował systematycznie i żył skromnie. Tak jak wielu współczesnych wyznawców FIRE. Wielu inwestorów odrzuca filozofię FIRE, twierdząc, że zgromadzenie tak dużego kapitału, aby móc żyć wyłącznie z odsetek, jest po prostu nierealne. Uważają też, że oszczędzanie na taką skalę odbiera życiu radość i pozbawia je przyjemności. Przykładem, który często tu pojawia się w dyskusji, jest właśnie Ronald Read. Człowiek, który wyglądał jak bezdomny, łatał płaszcz agrafkami, unikał płatnych parkingów i pieszo pokonywał kilometry, by nie wydać ani grosza na parkometr. To ekstremum pokazuje, jak bardzo można ograniczyć koszty, ale jednocześnie budzi pytania o sens takiego stylu życia. Bo prawda jest taka, że wraz ze wzrostem zarobków niemal zawsze rosną też wydatki. Człowiek z natury dąży do coraz wyższego standardu życia, a potem się do niego przyzwyczaja. Luksusy szybko stają się normą. Subskrypcje Netflixa, Disneya, karty na siłownię, obiady w restauracjach, wyjścia do kina, teatru czy zagraniczne wakacje dwa razy w roku. Nie chodzi o to, by z tego wszystkiego zrezygnować. Kluczem jest znalezienie złotego środka. Bo jeśli nie trzymasz wydatków w ryzach, bardzo łatwo możesz wpaść w spiralę życia ponad stan. A stąd już tylko o krok do finansowej katastrofy. Zastanów się więc, jak zwiększyć cash flow. Odpowiedź jest prosta. Po pierwsze, kontrola wydatków i po drugie, zwiększenie przychodów. Pierwszym krokiem powinno być dokładne przyjrzenie się swoim wydatkom. Warto spisać wszystkie miesięczne koszty życia: czynsz, rachunki za media, raty kredytów, abonamenty za telewizję i telefon, wydatki na transport, zdrowie i oczywiście żywność. To najczęstsze pozycje w domowym budżecie. W materiale o inflacji pokazałem sposób na ogarnięcie wydatków na jedzenie, bo to właśnie ta kategoria najtrudniej poddaje się kontroli. Reszta? Wystarczy przejrzeć rachunki, faktury czy zalogować się do paneli rozliczeniowych online. Po zsumowaniu wszystkich pozycji uzyskujemy najważniejszą informację. Ile naprawdę kosztuje nas życie co miesiąc? Kolejny krok to określenie źródeł dochodu. Zazwyczaj lista jest krótka. Podstawą jest pensja. Mogą się do niej dołączyć dodatkowe zlecenia, na przykład korepetycje, praca w weekendy czy dochód z działalności gospodarczej. Nie zapomnijmy też o wpływach takich jak świadczenia socjalne, na przykład osiemset plus. Różnica między przychodami a wydatkami to nasz miesięczny przepływ pieniężny, tak zwany cash flow. To właśnie on pokazuje, czy żyjemy ponad stan, czy jesteśmy w stanie co miesiąc odłożyć jakąś kwotę i rozpocząć drogę do finansowej niezależności, czyli FIRE. Jeśli twój cash flow jest bliski zeru albo ujemny, czas przyjrzeć się wydatkom. Czy naprawdę potrzebujesz trzech subskrypcji platform streamingowych? Może wystarczy jedna na raz, a w kolejnym miesiącu inna. Czy możesz ograniczyć wyjścia na miasto albo zamienić samochód na transport publiczny? Z drugiej strony warto spojrzeć też na przychody. Może jesteś w stanie wynegocjować podwyżkę, złapać dodatkowe zlecenie, a może warto zainwestować w rozwój, zrobić kurs, zdobyć nowe umiejętności, które otworzą drogę do lepiej płatnej pracy. Pamiętaj, wydatki możesz ograniczyć tylko do pewnego poziomu, ale przychody, przynajmniej teoretycznie, możesz zwiększać bez limitu. Jeśli masz dodatni cash flow, możesz zdecydować, co zrobić z nadwyżką. Pokusa, by ją wydać na kolejną rzecz, która szybko pójdzie w kąt, albo usługę, o której zapomnisz po tygodniu, będzie ogromna.
Ale jeśli naprawdę myślisz o swojej przyszłości, zacznij ją inwestować. Życie z dnia na dzień może skończyć się emeryturą, na której będziesz klepać biedę. Poziom zastąpienia emerytur w Polsce to dziś około pięćdziesiąt procent, a za kilkadziesiąt lat może być znacznie niższy. Co to oznacza? Że na starość dostaniesz ułamek swojej ostatniej pensji, albo będziesz musiał dalej pracować, albo ledwo wiązać koniec z końcem. Nawet jeśli nie uzbierasz kwoty pozwalającej na pełne FIRE, zgromadzone oszczędności i tak znacznie podniosą komfort życia. Omówiliśmy już budżet domowy, cash flow i potrzebę inwestowania. Ale jak zacząć? Dla początkujących najlepszą i najbezpieczniejszą opcją są lokaty bankowe i obligacje skarbowe. Obecnie niektóre lokaty oferują ponad sześć procent rocznie, ale często są to oferty promocyjne, dostępne tylko raz, na ograniczoną kwotę i pod warunkiem spełnienia dodatkowych wymagań, jak założenie konta czy wykonanie obrotu kartą. To zniechęca. Dlatego lepszą opcją mogą być obligacje skarbowe. Oferują zbliżony mechanizm, często bez limitów kwotowych i dodatkowych warunków. Temat obligacji omówiłem szczegółowo w osobnym odcinku. Jeśli interesuje Cię bezpieczne oszczędzanie, koniecznie go sprawdź. Ale pamiętaj, nie jestem doradcą inwestycyjnym i nie mam szklanej kuli. Informacje w tym materiale mają charakter wyłącznie edukacyjny i informacyjny i nie stanowią porady inwestycyjnej w rozumieniu prawa. Na obligacjach skarbowych obecnie można zarobić około sześć procent w skali roku. Na potrzeby tej symulacji załóżmy, że taka stopa zwrotu utrzyma się przez kolejne trzydzieści lat. Zobaczymy więc, co się wydarzy, jeśli przez te trzy dekady konsekwentnie odkładasz i inwestujesz. Wyobraź sobie, że właśnie skończyłeś studia, rodzice kupili ci mieszkanie, więc nie masz kredytu, ale sam się w nim utrzymujesz, bo właśnie dostałeś pierwszą pracę. Twoje miesięczne wydatki wyglądają mniej więcej tak. Czynsz tysiąc złotych, prąd dwieście złotych, telefon i T V sto złotych, jedzenie tysiąc pięćset złotych, transport dwieście, leki średnio czterdzieści złotych miesięcznie. Łącznie daje to trzy tysiące czterdzieści złotych miesięcznie, a twoja pierwsza pensja na rękę to trzy tysiące pięćset czterdzieści złotych. Zostaje ci dokładnie pięćset złotych. Nadwyżka, którą możesz inwestować. I właśnie to robisz. Każdego miesiąca wrzucasz te pięćset złotych w obligacje dające sześć procent rocznie. Pierwszy miesiąc inwestujesz pięćset złotych. Po miesiącu masz pięćset dwa złote pięćdziesiąt groszy, bo zysk wyniósł dwa i pół złotego. Odsetki reinwestujesz, więc w drugim miesiącu inwestujesz nie tylko kolejne pięćset złotych, ale też pracują już odsetki z poprzednich miesięcy. I tak przez trzydzieści lat. W pierwszym roku masz już sześć tysięcy sto sześćdziesiąt osiem złotych. To jakbyś dostał trzynastą i czternastą pensję w pełnym wymiarze. Ale dopiero się rozkręcamy. Z każdym kolejnym rokiem procent składany działa coraz mocniej. Po pięciu latach masz tyle oszczędności, ile wynosi twój roczny koszt życia. Po dwunastu latach przekraczasz magiczną granicę stu tysięcy złotych, a po trzydziestu latach masz pół miliona złotych. I co najważniejsze, same odsetki z tej kwoty mogłyby niemal w całości pokrywać twoje roczne wydatki. Brzmi nieźle? Dla wielu to już finansowa wolność.
Ale pewnie zadasz pytanie, a gdzie ten milion? Żeby osiągnąć ten poziom, musisz zmodyfikować strategię, bo stuprocentowo bezpieczny sposób po prostu nie wystarczy. Trzeba odważyć się nieco więcej i wejść na przykład w fundusze E T F. E T F, czyli Exchange Traded Fund, to fundusz notowany na giełdzie, który odwzorowuje zachowanie konkretnego indeksu, na przykład S and P pięćset, czyli pięćset największych spółek w U S A. Kupując jednostkę E T F-u, inwestujesz jednocześnie w cały koszyk firm. To prosty, tani i zdywersyfikowany sposób inwestowania. Historyczna średnioroczna stopa zwrotu z E T F na S and P pięćset to około dziesięć do dwunastu procent rocznie. Załóżmy więc, że od początku inwestujesz swoje pięćset złotych miesięcznie właśnie w ten E T F. I co się dzieje? Zaczyna działać magia procentu składanego na sterydach. Po dwudziestu sześciu latach jesteś milionerem. Tak po prostu. Milion złotych na koncie. Jesteś niezależny finansowo. Masz wybór. Możesz rzucić pracę, podróżować po świecie, otworzyć własny biznes albo po prostu żyć na własnych zasadach. Ale co, jeśli zaczniesz osiągać jeszcze wyższe stopy zwrotu? Przy zwrocie trzydzieści procent rocznie, jak tegoroczny W I G, milion osiągasz po czternastu latach. A jeśli jesteś inwestycyjnym przekozakiem i rok w rok trafiasz w spółki, które dają sto procent rocznie, wtedy milion masz po zaledwie sześciu latach. Brzmi jak bajka? To ekstremalny scenariusz, niemożliwy do utrzymania w długim okresie, ale od czasu do czasu może się wydarzyć. Sam w ubiegłym roku osiągnąłem sto procent zwrotu, inwestując cały kapitał w jedną, dobrze przeanalizowaną spółkę. Niektórzy powiedzą, zbyt ryzykowne, gdzie dywersyfikacja? A ja im mogę odpowiedzieć cytatem z Warrena Buffetta. Dywersyfikacja to zabezpieczenie dla tych, którzy nie wiedzą, co robią. Nie ma sensu, jeśli wiesz, co robisz. Zobacz na przykłady. Dino Polska od debiutu w dwa tysiące siedemnastym roku do dzisiaj tysiąc dwieście osiemdziesiąt procent wzrostu. Kruk od dołka z marca dwudziestego roku do dzisiaj pięćset trzydzieści procent wzrostu. X T B od dołka z dwudziestego drugiego roku do dzisiaj czterysta procent wzrostu. Benefit Systems od dołka w dwa tysiące dwudziestym drugim roku do dzisiaj ponad czterysta pięćdziesiąt procent wzrostu. Autopartner od dołka w dwa tysiące dwudziestym roku do dzisiaj ponad pięćset procent wzrostu. Kruk, Dino, X T B, Benefit, Autopartner to spółki, które w ciągu kilku lat urosły kilkukrotnie albo jeszcze więcej. I to już firmy z dużą kapitalizacją, a na G P W wciąż znajdziesz takie, które dopiero zaczynają swoją podróż i zapewne za kilka lat będą pięć do dziesięciu razy droższe.
Zerknij też na mój publiczny portfel na myfund kropka p l. Po osiemdziesięciu jeden dniach osiągnął już około pięć procent zwrotu. Gdyby to tempo się utrzymało przez rok, miałbym ponad dwadzieścia procent rocznie, czyli więcej niż E T F z S and P pięćset z symulacji. A liczę tak naprawdę na dużo więcej. Są pozycje, które w kilka tygodni dały od dziesięciu do trzydziestu trzech procent zysku. I takie okazje wciąż się pojawiają. Jeśli chcesz śledzić, jak rozwija się mój portfel, zasubskrybuj mój kanał. Dzięki temu będziesz na bieżąco i może sam znajdziesz swoją drogę do miliona. Podsumowując, jeśli chcesz być jak Ronald Read, który żyjąc jak asceta uzbierał ponad osiem milionów dolców, pierwsze co powinieneś zrobić, to zacząć oszczędzać. Zrobić swoją tabelkę przychodów i wydatków i nadwyżkę inwestować co miesiąc. Nie chcesz ryzykować, wal w obligacje. Nie chcesz spekulować, czy inflacja wzrośnie, czy spadnie, czy stopy procentowe wzrosną, czy spadną, to kupuj stałoprocentowe trzyletnie. I bardziej niż na rocznych stopach zwrotu skup się na przychodach. Tam jest największy potencjał. Tam możesz skalować swój prywatny, domowy biznes. Powolny, acz systematyczny wzrost przychodów z jednoczesnym trzymaniem ręki na pulsie, jeśli chodzi o wydatki, powoduje, że szybciej dotrzesz do celu. Procenty są mniej istotne, co nie oznacza, że tam postępu nie da się zrobić. Wszystko to łączy się w całość i prowadzi do FIRE. Jeśli chcesz, żebym przeliczył symulację dla Twojej sytuacji, napisz w komentarzu swój cash flow. Obiecuję, że odpiszę na każdy komentarz. Zachęcam też do łapki w górę i do subskrypcji, bo kolejne materiały już w drodze. Cześć!